Witam Cię serdecznie. Dzisiaj poruszę temat tego, jak bardzo nam jest ciężko zobaczyć prawdy oczywiste. Prawdy oczywiste to są takie prawdy, o których my wszyscy wiemy, ale często nie jesteśmy ich w ogóle w żaden sposób świadomi, dlatego tak bardzo próbujemy uczestniczyć w różnego rodzaju spotkaniach, warsztatach i znowu słyszeć te prawdy oczywiste, których nie będziemy kolejny raz świadomi. Jedną z takich prawd oczywistych jest to, że żeby działać, trzeba po prostu działać. Nam się wydaje, że potrzebne jest do tego jakieś magiczne rozwiązanie, coś, czego my w założeniu swoim nie mamy. Natomiast tak naprawdę potrzebne jest do tego zobaczenie tego, że jeżeli nie działamy, nie mamy ruchu w swoim życiu, ja nie mówię tutaj o ruchu tylko i wyłącznie takim typowo fizycznym, nie wiem, pójściu na siłownię, wyjściu na spacer, ale nie mamy ruchu, nie mamy działania, to tak naprawdę nasze życie się niewiele zmienia i stoi w miejscu w pewnych obszarach, które my chcemy rozwinąć. I to jest taka prawda oczywista. Ktoś by powiedział frazes. Ja często spotykam się z takimi komentarzami, że no, mówię bla, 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 nie? Bo mówię o prawdach oczywistych, które niestety są w jakiś sposób w ogóle niewidziane. Czyli żebyś ty działała, musisz zacząć działać. Nie stać w miejscu i się uczyć czegokolwiek, tylko zacząć działać. Dlatego też program, który ja tworzę, jest oparty, jest ruchem ku działaniu. Tak, żebyś widziała tą możliwość wyboru, że ty możesz stać dalej w stagnacji i będziesz się czuła tak, jak się czujesz teraz, a możesz ruszyć i zacząć działać i wtedy popłyną te wszystkie benefity, o których my marzymy, czyli wtedy pojawiają się pieniądze, wtedy pojawia się to takie w nas poczucie spełnienia, zrobiłam jakąś robotę, nauczyłam się czegoś nowego. I my często naprawdę stoimy w takiej pozycji niezauważenia rzeczy oczywistych, czyli tego, że żeby był ruch w Twoim życiu, musisz wykonać ruch w Twoim życiu. I to samo dzieje się na innych przestrzeniach, czyli wymagamy od innych osób, żeby były takie, jakie my chcemy, żeby były, czyli żeby były kochające, żeby były nam przychylne, etc. Natomiast sami my nie chcemy tego dać światu, nie chcemy się na to otworzyć i nie chcemy wykonać swojej wewnętrznej roboty. I wracając do tego, od czego zaczęłam, najciemniej pod latarnią, czyli te prawdy oczywiste, takie prawdy ziemskie, że żeby coś zbudować, musisz przede wszystkim zacząć to budować, a po drugie poświęcić temu czas, dalej jest przez nas wysoce niezrozumiałe. I to powoduje właśnie tą stagnację i takie stanie w pozycji dziecięcego życzenia, że jak ja już będę idealna, albo coś się zmieni, albo coś magicznego się nauczę, no to wtedy zacznę działać. Działanie, twoje działanie jest twoją decyzją i twoim wyborem skonfrontowania się z tym, co przyjdzie poprzez to działanie i podczas tego działania. Być może twoją decyzją na ten moment jest stanie w miejscu i to jest też okej. Jeśli oczywiście czujesz, że dla ciebie to jest okej. Dlatego, że każdy z nas dokonuje swoich wolnych wyborów w swoim wolnym życiu i ma prawo do tego, żeby żyć tak, jak chce żyć. Wracając do punktu wyjścia, masz wybór. Jeżeli chcesz działać, zaczynasz działać, twoje życie przeradza się w działanie i w ruch. Jeżeli chcesz stać w miejscu, stoisz w miejscu, twoje życie zaczyna być stagnacją i po prostu dalej siedzisz w tym samym punkcie. To jest twój wybór i twoja decyzja, wolna decyzja. Dlatego zawsze życzę osobom, które ze mną rozmawiają, powodzenia w decyzji, bo wydaje mi się, że moją odpowiedzialnością jest to, by zostawić ich z decyzją, z taką, jaką chcą podjąć na dany moment i to będzie najbardziej dla nich uzdrawiające. Dziękuję Ci bardzo i zapraszam do następnego wideo.